Dzień dobry, zapraszam na wydarzenia. Zobaczmy, co wydarzyło się w Zabrzu.
Telewizja Zabrze przy współpracy z Miejskim Ośrodkiem Pomocy Rodzinie oraz Zespołem do Spraw Pieczy Zastępczej w Zabrzu przygotowała serię materiałów zachęcających do zostania rodziną zastępczą. Jest szansą dla wielu dzieci na wzrastanie w bezpiecznych warunkach, co wpływa na zaspokajanie ich potrzeb i odzyskiwanie zaufania do ludzi i świata. Rodzina zastępcza, bo o niej właśnie mowa, jest czasową formą rodzinnej pieczy zastępczej dla dziecka pozbawionego całkowitej lub częściowej opieki rodzicielskiej.
Zyskaliśmy nowego członka rodziny. Nasze biologiczne dziecko jest przeszczęśliwe, bo zyskało siostrę. Dziewczyny się świetnie dogadują. Widzimy, jak to dziecko rozkwita, cieszy się, ma swoje miejsce, nowych znajomych, przyjaciół, rodzinę. Tak więc jest to dosyć dobra zmiana i bardzo pozytywna przede wszystkim dla przysposobionego dziecka.
Te dzieci naprawdę kwitną. To widać, jak z dnia na dzień są coraz bardziej pozytywne, są coraz bardziej uśmiechnięte, potrafią się odwdzięczyć takim szczęściem i taką radością, że na dziś dzień nie wyobrażam sobie robić nic innego. W 100% jestem pewna, że to, co robię, nie zamieniłabym na żadną inną pracę.
Uczymy się z każdym dzieckiem różnych ciekawych rzeczy. Zaczynamy próbować innych rzeczy, których nie znaliśmy, bo nasze dzieciaki są różne. Jedne lubią sport, drugie plastykę, trzecie muzykę. I z automatu my też się staramy otwierać na nich, żeby zobaczyć ich świat, ich oczami. Dzieci przychodzą do nas różne, ale bardzo dużo satysfakcji nam daje to, że nasze dzieciaki są otwarte na świat, bardzo chętnie się uczą. Przychodzą do nas smutne, zamknięte w sobie i otwierają się jak z takiej skorupki.
Rodziną zastępczą może zostać każdy, zarówno małżeństwa, jak i osoby samotne. Jednak każdy zainteresowany stworzeniem takiej rodziny musi spełniać określone warunki, a wszystkie niezbędne informacje można uzyskać w siedzibie Zespołu do Spraw Pieczy Zastępczej przy ulicy Wyzwolenia 7 w Zabrzu.
Szkoła Podstawowa nr 1 obchodziła 50-lecie istnienia placówki. To był wyjątkowy jubileusz. 50 lat świętuje się bowiem tylko raz, a tyle właśnie liczy Szkoła Podstawowa nr 1 w Zabrzu.
Za co lubisz swoją szkołę?
Za wszystkich nauczycieli, za świetlicę, za to, że nasi nauczyciele bardzo dobrze potrafią nam wszystko wytłumaczyć i po prostu to jest fajnie.
Jest bardzo dużo konkursów dla dzieci, jest dużo zabawy, na przykład jak ten festyn, który był. Bardzo dużo też nauki, która w ogóle wzbudza naszą Frajdę.
Jest to szkoła sportowa i możemy na pewno dużo robić na WF-ach. Możemy grać w piłkę, nowe boisko zbudowali, mamy gdzie po prostu się bawić.
Są to na pewno nauczyciele z pasją, lubią uczyć. Lubię też na przykład za to, że mamy basen w szkole, taki dostęp do zajęć sportowych. Bardzo się cieszę, że moja szkoła ma już 50 lat.
Jestem dosyć krótko, bo dopiero 2 lata, ale dużo lepiej bym oceniła niż starą szkołę. Tak dużo więcej zrozumienia, takiej empatii życiowej.
Jest fajna, sportowa, duża, mamy basen, mamy też wykwalifikowaną kadrę, jest dobra atmosfera u nas.
Jubileusz waszej szkoły to ważne wydarzenie dla was?
Tak. Wczoraj był organizowany turniej piłkarski na przykład i ogromny festyn na podwórku.
Dla mnie jest to ważna sprawa, na przykład razem z kolegą i z pomocą pani nauczycielki robiliśmy gazetkę szkolną właśnie z takiej okazji. Dla uczniów jest to ważne wydarzenie.
Trudno było się przygotować do tego występu?
Trudno nie było, ciężkie chwile były, ale daliśmy radę i mam nadzieję, że było dobrze i widowni się podobało.
Cieszycie się z tego jubileuszu waszej szkoły?
Cieszymy się.
To jest niesamowite. Już dawno nie widziałam takiego fantastycznego spektaklu przygotowanego przez nauczycieli oczywiście, ale wykonanego przez uczniów. Szkoda, żeby ten spektakl się zmarnował i był tylko jednorazowym występem. To jest szkoła elitarna. Przez wiele, wiele lat każdy z uczniów, który miał jakieś aspiracje sportowe, który chciał pływać, no chciał się dostać do tej szkoły, nie każdemu się udawało. Ja się cieszę, że jest taka szkoła.
Szkolnymi wspomnieniami dzielili się również pedagodzy przed laty związani z placówką.
Diametralna jest różnica. To, co ja zastałem jako przychodząc w maju 51 lat temu, no i później po tych 3 latach, a teraz to jest rozwinięcie skrzydeł szkoły, szczególnie tej części basenowej. A tak osiągnięcia sportowe to myśmy mieli, bo to szkoła sportowa, oni kontynuują to wszystko. A grono jak zawsze bardzo miłe. Tu była ta sekcja sportowa i to była sekcja pływacka, ale też była sekcja Gwarek. Gwarek tu rozpoczynał swoje istnienie.
Na jubileuszową okoliczność powstał także hymn szkoły, który tego dnia wybrzmiał po raz pierwszy.
Mamy wyjątkowych uczniów, wyjątkowych nauczycieli, wyjątkowych rodziców i wyjątkowych pracowników. Wszyscy nam pomagają, tak żeby ta nasza praca miała jakiś sens i była jednym ciągiem. I będziemy walczyć o to, żeby to otoczenie naszej szkoły wnętrze było jak najbardziej nowoczesne, bo jesteśmy nowoczesnymi nauczycielami, staramy się uczyć nowocześnie, wprowadzać innowacje pedagogiczne po to, żeby wprowadzać tych naszych młodych wychowanków, przygotować do tego życia we współczesnym świecie.
Na dzisiaj to już wszystko, co dla Państwa przygotowaliśmy. Dziękuję za uwagę i życzę miłego weekendu.